Hej, dzisiaj chcę ogłosić konkurs. Konkurs jest oto taki, że macie mieć w statusie JG i mogą być trzy kropeczki nadal. Musicie napisać musicie zrobić artbook i tam napisać JG, trzy kropeczki. I musicie napisać, dlaczego lubicie mnie oglądać i dlaczego chcecie wziąć udział w tym konkursie. Napiszcie, jak lubicie mnie, mój kanał i dlaczego chcecie wziąć udział w tym konkursie. W statusie musicie mieć także JG, trzy kropeczki, tak jak ja mam w statusie, oto tu. No i to będzie wszystko. No więc sorry, że taki krótki filmik, ale chciałem tylko ogłosić szybko konkurs. Pa!